Dzisiaj zapraszam Was do posłuchania drugiej części nagrania z naszego spotkania online z Kamilem Pawlikiem, shareholderem agencji reklamowej i marketingowej Brand Pixel, który zaprosił mnie do siebie, by porozmawiać o prowadzeniu firmy w kryzysie. W tym odcinku rozmawiamy o rekrutowaniu i wybieraniu mniejszego zła przy redukcji kosztów ludzi, czyli albo zwalnianiu, albo wybieraniu właśnie dla niego alternatywy. Opowiadam także o bezwzględnym warunku dobrego funkcjonowania zdalnej rekrutacji i zdalnego onboardingu, czyli wdrożenia, oraz o tym, co robić z ludźmi w kryzysie, by zjeść ciastko i mieć ciastko. Cześć, tu Róża. Witam Cię w 14. odcinku mojego podcastu Ludzie z Pracy. Najbardziej ludzkiego podcastu o pracy dla wszystkich tych, którzy pracują z ludźmi i chcieliby ich, ale też siebie lepiej rozumieć. Bez znaczenia, czy prowadzicie firmę, czy prowadzicie zespół, czy po prostu chcecie pomóc w codziennych sytuacjach w pracy komuś albo sobie. Bo praca zajmuje nam za dużo czasu, żeby się wzajemnie nie rozumieć. Zapraszam do słuchania Ludzi z Pracy na Spotify'u, YouTubie i w aplikacjach podcasty iPhone'a i Androida. A żeby nie uciekły informacje o nowych odcinkach, do subskrybowania i followowania. Jak we wstępie, dzisiaj zapraszam do drugiej części naszego spotkania online z Kamilem Pawlikiem, który zaprosił mnie na swojego sobotnio-porannego, wczesno-porannego live'a. A propos live'ów, dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy mimo trudności technicznych, jakie mieliśmy, był na webinarze Skutecznego Rekrutera w środę 22 kwietnia, gdzie rozmawialiśmy o rekrutacji w kryzysie. Jeśli ktoś nie był, to na YouTubie jest jeszcze dostępne nagranie, także bardzo serdecznie zapraszam. Wystarczy, że wpiszecie moje nazwisko i skuteczny rekruter, albo jak rekrutować w kryzysie. Znajdziecie na pewno nagranie tego webinaru. A już w środę 29 kwietnia o 15 zapraszam na Facebooka, na live'a Jak w złych czasach być dobrym dla ludzi i w ludzi. Będziemy rozmawiać o tym, jak przeprowadzać zespół przez kryzys od strony podejmowania i komunikacji do ludzi trudnych decyzji, o zarządzaniu i o konfliktach, które teraz mogą przybierać na sile, a które są trochę inne niż te, które znamy z pracy face to face w biurze. Live będzie na Facebooku. Już teraz możecie sobie kliknąć w wydarzenie. Wydarzenie się nazywa Jak w złych czasach być dobrym w ludzi i dla ludzi, albo przez fanpage Ludzie z Pracy, tam gdzie ten live się odbędzie. A dzisiaj zapraszam Was do posłuchania naszej rozmowy z Kamilem o tym, o czym musimy pamiętać w trakcie rekrutacji w obecnych czasach i o wdrażaniu nowych ludzi do naszych organizacji w obecnych czasach. Będziemy też rozmawiać o zwalnianiu i o tym, co można zrobić, żeby nie musieć zwalniać, ale też o tym, kiedy ludzi nie warto zatrzymywać.
Live'y, nie live'y, naszej tradycji musi stać się zadość, jak mawia wór z mądrościami, więc najpierw polska piosenka. Dzisiaj będzie o sinusoidzie i o zmęczeniu. Z dołu do góry, z góry na dół, a zaśpiewa nam Kora. To jest takie trochę mało optymistyczne, że im wyżej skaczesz, tym bliżej dna. Życzę Wam oczywiście, żeby tak nie było, albo żeby tak było jak najrzadziej. A puściłam tę piosenkę dlatego, że tak mi się nasunęło, że tyle teraz staramy się robić, żeby sobie w tej nowej rzeczywistości poradzić, ale ona jest tak totalnie inna od tego, co znamy. I czasami możemy mieć wrażenie, że to jest taki miraż tworzenia, złuda istnienia. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja czasami tak mam. Całe szczęście, że bardzo szybko mnie z tego złudzenia wyprowadza rzeczywistość, która jest dookoła. I pomimo tego, że fizycznie nie mogę jej dotknąć, ani spotkać się oko w oko z ludźmi, to ona jest bardzo mocno obecna i sprowadza nas do konkretu, bo te decyzje, które podejmujemy, będą miały wpływ na nas i na nasze otoczenie jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas. Ale właśnie a propos decyzji, nie przedłużając, oddaję głos Kamilowi z nagrania.
Właśnie na temat founderów chciałbym teraz jakby troszkę porozmawiać, na temat tej aktualnej sytuacji, która dla wielu jest sytuacją dość prostolinijną, to znaczy zwalniamy i koniec, tak? To składa się oczywiście wiele elementów, sam powiedziałeś, że kwestie komunikacji, w jaki sposób to robimy. Natomiast to, o co chciałbym zapytać, to jest to, czy rzeczywiście warto w aktualnym etapie zwalniać ludzi, zwalniać zespół, aby ciąć te koszty, czy nie lepiej w taki sposób do tego zespołu podejść, aby wspólnie znaleźć rozwiązanie, być może zostawić firmie, obniżyć pensję wspólnie, być może później wysłać pracowników na chorobowe.
Jakieś inne różne formy tutaj mogą się pewnie znaleźć, po to, żeby właśnie mieć ciastko i zjeść ciastko.
Tak, to znaczy ja się zgadzam z tym, co powiedziałeś odnośnie tego, że lepiej nie zwalniać, tylko jeśli można optymalizować koszty w inny sposób, to warto na pewno to robić. Tutaj kluczowa absolutnie jest rola CFO, czyli Financial Officera. I ja często się spotykam z taką sytuacją, że człowiek, który jest founderem, jest CEO, to jest zwykle osoba, która wymyśliła produkt, wymyśliła biznes. To jest człowiek, który jest człowiek lub więcej osób, to są ludzie bardzo optymistyczni. Też na tym to polega, żeby oni wierzyli w biznes. Natomiast bardzo często mam do czynienia z taką sytuacją, że ktoś jest bardzo optymistyczny i mówi, to się uda, spokojnie, to przejdzie, albo ten klient podpisze tą umowę, dostaniemy kasę, spokojnie. Rolą CFO jest wtedy powiedzieć, spoko stary, wierzę w ten biznes i mam nadzieję, że nam się uda, ale póki co nie mamy tej kasy na koncie. Nie ma szansy. Osoba, która będzie takim strażnikiem bezwzględnym, zimnym strażnikiem logiki, nie?
Takie pragmatyczne, logiczne podejście, dokładnie. To jest tak, nikt nie lubi tak naprawdę na końcu.
Dokładnie. Dokładnie tak. No dlatego jest mnóstwo żartów o dyrektorach finansowych w startupach, nie? Że ludzie, którzy wchodzą i psują całą imprezę. CFO daje rekomendację, ile kasy musimy koniecznie oszczędzić. Czyli jeśli na przykład potrzebujemy oszczędzić 40%, możemy obciąć wynagrodzenia o 40%, albo możemy na przykład zredukować etaty, albo możemy zwolnić.
Wdrożenie nowego pracownika zazwyczaj to nie jest tylko miesiąc, który ten pracownik poświęca na to, aby się wdrożyć, ale to zazwyczaj jest również miesiąc, który drugi pracownik musi poświęcić na tego pierwszego, żeby go wdrożyć. Czyli tak naprawdę przez liczyć 2 miesiące mam poświęcone na stricte jednego pracownika na samo wdrożenie, 2 miesiące pracy. Więc jak to ugryźć?
Dokładnie.
Jak to ugryźć, żeby to było dobrze?
Dokładnie, to co mówisz, to absolutna zgoda, że dużo bardziej się opłaca zatrzymać obecnego pracownika niż mieć nowego. Do tego, co powiedziałeś, jeszcze bym dodała czas rekrutacji. Pracownika trzeba znaleźć, na pracownika trzeba zwykle poczekać, bo zwykle ludzie mają okresy wypowiedzeń, więc ten czas bez wartościowej pracy, bez wartościowego wkładu nam się wydłuża. Warto ludzi, których mamy, zatrzymać, dlatego że to są ludzie, tak jak powiedziałeś, którzy mają już dużą wiedzę o organizacji, a poza tym budujesz w ten sposób jako founder kapitał, czyli sytuacja taka, że okej, jeśli będziemy w kłopocie, jeśli będziemy mieli problem jako firma, to wiem, że mój lider jako pracownik, wiem, że mój lider zrobi wszystko, żebym ja nie stracił pracy. I oczywiście wtedy wchodzą inne zagrożenia. Wtedy wchodzą zagrożenia takie, że ludzie, którzy będą mieć obciętą pensję, to są ludzie, którzy na przykład będą chcieli odejść. Natomiast to już jest kwestia wartości i ja też nie jestem za tym, żeby o ludzi walczyć za wszelką cenę. To jest coś, co teraz bardzo dobrze rynek weryfikuje, na przykład te wszystkie benefity, które mamy, te owocowe środy, jakieś tam czekoladowe czwartki i tak dalej.
Musimy się teraz zastanowić, jaką to ma funkcję, czyli tak naprawdę jak się to przekłada na biznes. Czy to, że dawaliśmy ludziom takie benefity, to, że mieliśmy bardzo duże budżety szkoleniowe, czy to faktycznie ludziom pomagało, czy to była tylko jakaś taka pusta pozycja lanserska na zasadzie, o, jesteśmy takim super pracodawcą i dajemy coś tam, jakiś benefit, czy to faktycznie jest tak, że dla ludzi to jest ważne, bo oni na przykład dzięki temu mogą się rozwijać i to im pomaga. Tak samo jest w sytuacjach zatrzymywania ludzi. Mówiliśmy bardzo długo o tym rynku pracownika. Zobaczymy, czy koronawirus to zweryfikuje, czy płace w takich na przykład branżach jak IT spadną. Myślę, że tak, patrząc na to, jak wiele teraz było zwolnień w IT. Natomiast myślę też, że nie warto walczyć o ludzi za wszelką cenę. To znaczy, jeśli ktoś mówi, nie podoba mi się to, co robicie, nie podoba mi się, jak zarządzacie, nie podoba mi się w ogóle te wartości, które reprezentujecie, to jest jakaś ściema, w ogóle nie wierzę w to i tak dalej, to może być dla nas cenny krytyk, że robimy coś nie tak, że moglibyśmy poprawić komunikację. Natomiast jeśli ktoś ma inne wartości, jeśli ktoś to demonstruje, jeśli ktoś się źle czuje w firmie, no to może to jest moment, żeby się rozstać po prostu. To znaczy, to też jakby wiem, że wiele firm ma takie podejście, że no przede wszystkim nie zwalniać. No nie, dlatego że jeśli masz człowieka w firmie, który źle się czuje, jeśli ty się z nim źle czujesz i nie dowozicie przez to tak dobrze, jak powinniście, no to no po co? No bez sensu to jest.
To ten element jakby jest rzeczywiście kluczowy, żeby podejść do tego kryzysu w sposób racjonalny, bo tak naprawdę jeżeli my nie będziemy w stanie wykarmić samych siebie z działań firmy, no to w jaki sposób jesteśmy w stanie wykarmić cały zespół tak naprawdę, tak? Mówimy o tym elemencie kryzysowym, więc z punktu widzenia drugiej strony, jakby po kryzysie zawsze mamy taki moment, w którym na rynku jest duży przesyt talentów, które nie do końca trzeba wynagradzać finansowo bardzo wysoko, aby do nas przyszły. A gdzieś wczoraj przeczytałem statystykę, że jakby kryzys ostatni to był złoty, złoty czas dla wielu startupów w Ameryce, między innymi WhatsAppa, Ubera, kiedy one powstawały. Z punktu widzenia jakby właśnie tego rynku, tego startupowego, jak ty widzisz taką perspektywę jakby pozyskiwania właśnie ludzi z rynku i wyławiania tych talentów w okresie kryzysu? Czy to jest łatwiejsze i w jaki sposób się z nimi komunikować w taki sposób, aby zyskać, aby realnie jakby zbudować zespół silny?
Jasne. Jeśli chodzi o rekrutację, to poza tym, że ta rekrutacja odbywa się zdalnie, to uważam, że ona nie powinna się niczym różnić. To znaczy, że startupy, które na przykład mają możliwość zatrudniania teraz, bo są w takich biznesach, gdzie ten kryzys im gdzieś tam nie przeszkadza, a może wręcz pomóc, bo na przykład, nie wiem, pracują nad automatyzacjami procesów i nie wiem, usprawniają na przykład pracę zdalną, Namawiam do tego, żeby nie rezygnować ze swojego poprzedniego flow rekrutacyjnego, czyli żeby nie robić tak, że na przykład mam 15 zainteresowanych osób, no to po prostu biorę połowę, coś tam sprawdzam, coś tam nie sprawdzam, nieważne, są ludzie, siła robocza jest, może nawet dostaną mniej kasy, będą też zadowoleni. Bez sensu to jest. Ja na przykład teraz pracuję w takiej firmie, w której rekrutację jest bardzo trudno przejść i ludzie to cenią, to znaczy ludzie, którzy przeszli tą rekrutację i którzy pracują w tej firmie, mają takie poczucie, że my jesteśmy naprawdę w gronie, może nie elitarnym, bo to by było przegięcie, ale w gronie naprawdę ostrych umysłów. Nazywamy się tak nawet Sharp Minds. I to rzeczywiście jest tak, że jeśli rekrutujesz człowieka i on widzi, że to jest taka rekrutacja po łebkach, że po prostu bierzesz, że tak powiem, byle kogo, pierwszego człowieka z ulicy, to on też, jego przywiązanie później będzie dużo mniejsze, dużo słabsze. I są na to badania, że od rekrutacji i później od onboardingu, od tego, ile ty czasu poświęcisz na to, żeby przeselekcjonować, sprawdzić tego człowieka, zależy później jego zaangażowanie i tutaj korelacja jest bardzo silna. Czas poświęcony na to, żeby człowiek faktycznie mógł wejść w organizację, bo to są te dwa elementy, czyli rekrutacja i onboarding, które przeprowadzamy tak jak zwykle do tej pory, czyli poświęcamy ludziom dużo czasu, rekrutujemy przez wartości, rekrutujemy przez umiejętności, nie rekrutujemy na pewno sami, czyli jeśli jedna osoba rekrutuje, to jest co najmniej o dwie osoby za mało, czyli żeby ta osoba mogła porozmawiać z kilkoma osobami z twojej organizacji, żeby mogła odpowiedzieć na różne pytania, nie tylko na pytania tak zwane przyszłościowe, czyli co byś chciał, ale też pytania retrospektywne, żebyśmy mogli dać takiej osobie zadania do zrobienia. I to takie zadania, które nie będą zadaniami przygotuj mi strategię marketingową, tak jak to się często zdarza, czyli coś, za co po prostu płaci się grube pieniądze, jeśli chodzi o projekt, tylko wyznaczmy sobie na przykład 2 czy 3 cechy, które chcemy sprawdzić w tym zadaniu, czyli czego chcemy się o człowieku dowiedzieć. Nie jesteśmy w stanie zadaniem sprawdzić więcej. I to, jak ktoś podejdzie do tego zadania, jak je rozwiąże, też wpływa na naszą ocenę, więc miejmy kilka komponentów rekrutacji, sprawdźmy kandydata pod wieloma względami i nie skracajmy teraz tej drogi, czyli nawet jeśli mamy możliwość zatrudniać i możemy ludziom zaproponować pracę, super, ale niech to będzie taka selekcja, jak była wcześniej.
No to jest trochę jak z podróżą pod dużą górę i małą górę, prawda? Jeżeli mamy dużą górę na starcie i idziemy na nią cały dzień, to automatycznie później doceniamy to bardziej, szanujemy tę drogę bardziej i jesteśmy bardziej wdzięczni. Natomiast jeżeli mamy sytuację, w której na górkę wchodzimy i jednym krokiem już jesteśmy, no to to jest taka drobnostka i wtedy nie traktujemy tego poważnie, nie ma tej przynależności, nie ma tego takiego poczucia wzajemności w pewnym sensie. To taka analogia do
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. To jest super metafora i absolutnie się z tym zgadzam. W dodatku ludzie teraz, jak będziemy właśnie robić takie małe góry, to będą czuli, że to jest sytuacja przejściowa. Mogą myśleć, że dobra, to ja się teraz przezimuję na jakiś tam w zależności od tego, ile to będzie trwało, 4 miesiące, 6 miesięcy, 3 miesiące, nie wiadomo. Ja sobie tutaj przycupnę na chwilę, no a jak będzie jakaś ciekawsza firma, to ja sobie tam odejdę. Nie pozwólmy na to, żeby jako funderzy czy jako menadżerowie, żeby ludzie mieli takie poczucie, chwilowa przystań. To nie jest chwilowa przystań. Przyszedłeś tu, normalnie przerekrutowałem cię tak jak pracownika w regularnym, normalnym czasie i chciałbym, żebyś ze mną został długo, jeśli będziesz dobrym pracownikiem oczywiście.
Róża, mamy pytanie od Pauliny. Paulina się pyta, lepiej zostawić stażystów, bo są mniejszym kosztem i zwolnić specjalistę, bo zarabia tyle co 3 stażystów?
Odpowiem w najgorszy możliwy sposób, czyli to zależy. Bo tak,
To zależy, to jest pytanie, które mi się najbardziej podoba.
już dookreślam, o co mi chodzi, bo to oczywiście zależy, ale wiemy, od czego to zależy i jak to mierzyć. Generalnie nie ma takiej zasady, kogo się pierwszego zwalnia w firmie. Czyli nie jest tak, że najpierw się zwalnia osoby, które na przykład przyszły na końcu, albo najpierw się zwalnia osoby, które są mało doświadczone. Ja w ogóle bardzo dobrze, że o to Paulina pyta, dlatego że bardzo wiele jest takich lęków wewnętrznie w firmie, że ludzie na przykład najmłodsi stażem boją się i przychodzą do menadżerów i warto wtedy odpowiadać też na takie pytania i odpowiedzieć jako lider, że nie wiesz, co się stanie, to nie jest wstyd. I powiedzieć, że słuchaj, sam nie wiem, sam się boję o to, co się stanie z firmą, bo chciałbym znać sytuację za 2, za 3 miesiące, jakie będziemy mieli przychody, ale warto takim pracownikom powiedzieć, że nie będziemy zwalniać według klucza, że zwalniamy na przykład najmłodsze osoby. I to bardzo zależy od tego, co te osoby robią, czyli zdarza się też tak w firmach, że zwalnia się na przykład ludzi, którzy są dyrektorami, zwalnia się całe piony, dlatego że te piony po prostu przestają być potrzebne w obecnej sytuacji. Czyli orientacja na biznes staje się jeszcze bardziej mocna, jeszcze bardziej kluczowa. Odpowiadając na pytanie Pauliny, to nie po koszcie myślimy tutaj, czyli nie w takich kategoriach, że ktoś jest tańszy, ktoś jest droższy, tylko jaką przynosi firmie wartość. Jeśli ten specjalista jeden zajmuje się na przykład, nie wiem, sklepem stacjonarnym, no to pewnie będziemy musieli go zwolnić. W trakcie, kiedy 3 stażystów zajmuje się na przykład, nie wiem, social mediami, sprzedażą online i jeszcze czymś w internecie. Czyli bardziej chodzi o to, co ludzie mogą nam przynieść, a nie ile musimy za nich zapłacić.
No właśnie Patryk tutaj ładnie to kwitował, czyli przestań pytać, ile to kosztuje, zapytaj, ile mi to przyniesie.
O, dokładnie tak, dokładnie tak.
Widzę, że tutaj jeszcze jedno pytanie. Czy masz swoje ulubione zadanie rekrutacyjne z rekrutacji?
Ja mam mnóstwo ulubionych zadań z rekrutacji.
<laughs>
Ja w ogóle kocham rekrutować i kocham weryfikować to, czy ludzie pasują do firmy, czy nie pasują i czy będą w niej szczęśliwi, czy jest szansa na to, że będą szczęśliwi, czy nie.
Nie wiem, czy mam jakieś ulubione zadanie z rekrutacji. Mogę opowiedzieć o takim zadaniu, które wymyśliłam dość niedawno. To jest startup, który sobie bardzo dobrze radzi. Potrzebowaliśmy zatrudnić osoby do sprzedaży. Bardzo ważne tam było to, żeby nie zatrudniać takich, wiesz, wilków z Wall Street. Nie zatrudniać ludzi, którzy będą po prostu cisnąć po trupach, tylko takich, którzy też będą współpracować z marketingiem, którzy będą pomagać, którzy będą budować tą organizację i którzy będą mega otwarci i mega przyjaźni. I to było kluczowe. I grałam taką głupią rekruterkę. Miałam takie dwa pytania, które zadawałam kandydatom na zasadzie na przykład było coś w CV napisane, a ja na przykład pytałam o to. Albo miałam takie pytanie, aha, czyli jakie są twoje słabe strony? Takich pytań, których zwykle nie zadajemy, to jest bez sensu, ale kluczowe było tutaj to, w jaki sposób ktoś zareaguje. Czyli czy na przykład będzie chciał, bo rekrutowaliśmy tak, że był founder i byłam ja. Czy właśnie, czy taki sprzedawca będzie chciał popisać się przed founderem i dojedzie mnie i powie, przecież to jest napisane w CV. Albo powie, no fajne pytanie. Czy właśnie zachowa się grzecznie i odpowie i na przykład powie, okej, już pisałem o tym CV, ale może gdzieś tam wam to umknęło i odpowie na takie pytanie, albo wyśle sygnał, że jest to dla niego trochę shame i trochę słabe, ale jednak gdzieś tam zachowa się grzecznie i będzie w stanie pomóc. Jakby oczywiście to nie jest tak, że to jest jedyne diagnostyczne pytanie, czy ktoś jest pomocny i otwarty, bo też był szereg innych pytań, ale to jest takie pytanie, które z ostatniego czasu gdzieś tam lubię, dlatego że bardzo dobrze to pokazuje, jak ludzie reagują. I że rzeczywiście jest tak, że osoby, które przeszły tą rekrutację, osoby, które zostały zatrudnione, to są właśnie takie osoby, które będą w stanie też, skoro mnie tak potraktowały jako rekrutera, no to będą w stanie też tak pracować, będą w stanie pomóc marketingowi na przykład, będą w stanie pomóc kolegom, którzy czegoś nie rozumieją, albo będą w stanie odpowiedzieć czasami na jakieś głupie pytanie klienta. Nie będą tak reagować, że o Boże, po prostu co za debile, pracuję z debilami. Nie? Jakby nie chcemy pracować z kimś, kto pogardza innymi, nie chcemy pracować z kimś, kto ma takie podejście, że no, jestem najmądrzejszy. Jedna z takich ważnych dość książek, które też polecam, Pułapki myślenia Kahnemana, to jest właśnie taka książka, która pokazuje, że nie jesteśmy racjonalnymi ludźmi i wszyscy popełniamy błędy. I to, że ktoś rozumie, że inni ludzie popełniają błędy i że ja sam popełniam błędy i daję sobie na to przestrzeń, to jest absolutnie kluczowe, jeśli chodzi o dobór ludzi do startupu, bo potrzebujemy ludzi, którzy mają na to otwartość i którzy są w stanie się do tego przyznać.
No ja jestem w 100% zgodny z tym, co powiedziałeś. Rzeczywiście jest to jedna z ważniejszych rzeczy. Mamy jeszcze komentarz od Pauliny, czyli HR to aktorstwo.
<laughs> To chyba a propos tej zagrywki.
Nie, nie, znaczy ja mam generalnie takie coś, że ja jestem taka mocno ekspresyjna i ekstrawertyczna i opowiadam też w taki sposób, natomiast nie robię sytuacji takich, że wpuszczam ludzi do pokoju i pogadajcie sobie i nie robię sytuacji pod tytułem z każdym za plecami rozmawiam i tkam jakąś siatkę pseudorelacyjną. Bardzo wielu HR-owców tak robi, że często tak się mówi, nie? Że HR-owiec to jest najlepiej poinformowana osoba w firmie. Okej, może tak być, tylko jeśli ona jest poinformowana, to dobry HR-owiec nie robi z tego użytku. I dobry HR-owiec to jest ktoś taki, kto wie dużo rzeczy w firmie, natomiast nie wykorzystuje tego i daje ludziom sposoby na to, jak oni sami sobie mogą poradzić w takich trudnych sytuacjach. To są takie rzeczy, które są najważniejsze, natomiast nie, no to aktorstwo to ja po prostu jestem taka i ja w taki sposób opowiadam, tak, <laughs> tak bym powiedziała.
To zabrzmiało, jakby tam na biurku przed tobą leżały cztery kawy i dwie puszki Red Bulla, wiesz? <laughs>
Nie, nie, nie. Ja po prostu bardzo lubię relacje, bardzo lubię mechanizmy i mnie to bardzo cieszy. To znaczy, ja myślę, że też nie byłabym w stanie w ostatnim czasie, ja naprawdę bardzo, bardzo dużo pracowałam. Gdybym nie lubiła tego robić i gdybym nie kochała tego robić, to myślę, że nie byłoby to możliwe. Ludzie są trudni <laughs> generalnie, to nie jest jakieś, nie odkrywam tu Ameryki i trudno jest pewne rzeczy rozkminić, ale jak się to kocha i jak się w to wierzy, że to ma sens, taka transparentność i dobra komunikacja i to, żeby się wszyscy możliwie jak najlepiej rozumieli, to mi się wydaje, że można dużo, można dużo ugrać.
I tutaj jest jeszcze bardzo długa wymiana zdań o wielkanocnym gotowaniu i wymiana żarcików, więc już postanowiłam Wam tego oszczędzić. Przypominam Wam o środowym live'ie. W środę o 15:00 pogadamy o tym, jak w złych czasach być dobrym w ludzi i dla ludzi. Na fanpage'u Ludzie z Pracy na Facebooku się spotykamy. Wejdźcie od razu i kliknijcie, żeby nie uciekło. Na dzisiaj to tyle. Wielkie, wielkie dzięki. Subskrybujcie, followujcie Ludzi z Pracy, ocencie, jak się Wam podoba i przekażcie dalej. Jeśli komuś taka przestrzeń rozmowy w necie może się przydać, przekażcie mu proszę info o tym podcaście, który jest w YouTubie, w Spotify'u i w aplikacjach do podcastów iPhone'a i Androida. Jeśli chcecie o coś dopytać albo zasugerować, znajdziecie mnie, Róża Szafranek, na Instagramie i na LinkedInie. A na dzisiaj wielkie, wielkie dzięki. Zapraszam oczywiście po więcej. Trzymajcie się i powodzenia z ludźmi z pracy. Pa!